Witam, tutaj Roland z Autohandlu Caroland Rumia. Przedstawiam Państwu taki samochód, który jest u nas w sprzedaży. Jest to B M W X trzy, rocznik dwa tysiące jedenasty. Silnik to dwa zero diesel, sto osiemdziesiąt trzy konie mechaniczne. Samochód posiada manualną sześciobiegową skrzynię biegów. E, posiada też napęd na cztery koła X-Drive. Samochód ten pochodzi z polskiego salonu. Od nowości miał, e, czterech właścicieli. E, jest obecnie oczywiście zarejestrowany z aktualnymi opłatami, ubezpieczeniem i przeglądem. Zaraz zobaczymy dokładnie do kiedy. E, I posiada przebieg trzysta dwa tysiące kilometrów. Przebieg ten jest udokumentowany. Posiadamy, e, wydruki z historii pojazdu. E, tam wszystkie przebiegi i historia jest udokumentowana. Jeżeli chodzi o stan ogólny tego samochodu, to tutaj, mm, możemy pokazać tak, dziewiętnastocalowe ładne alufelgi, nowe tarcze i klocki, które mają znikomy przebieg. E, silnik tutaj pracuje bardzo dobrze, skrzynia biegów, sprzęgło również, zawieszenie, napędy na cztery koła, wszystko tutaj działa. Auto posiada, jak widać, czujniki parkowania przednie, tylne, halogeny. E, teraz tak, zajrzyjmy do środka. W środku, pomimo przebiegu trzysta dwa tysiące, proszę zobaczyć i zauważyć, jest ładnie, przyzwoicie i czysto. Tutaj mamy informację odnośnie wymiany oleju. Następna jest przewidziana na trzysta pięć tysięcy. E, olej silnikowy jest Motul pięć W trzydzieści X Clean, czyli to bardzo dobry ś-, mot-, e, olej. Przegląd, e, aktualny jest do dwudziestego szóstego czerwca dwudziestego szóstego, a ubezpieczenie do czwartego czerwca dwudziestego szóstego. E, z dodatków mamy tutaj, mm, komputer pokładowy, mm, czujnik deszczu, czujnik zmierzchu, klimatyzacja automatyczna, e, elektryczny hamulec postojowy, nawigacja, lusterko fotochromatyczne, skórzana tapicerka. I tak to wygląda. Proszę zobaczyć jeszcze tutaj z tyłu. Tutaj również bardzo dobrze. Tapicerki, to wszystko wygląda bardzo ładnie. Oczywiście jak na swój wiek i przebieg. Z tyłu bagażnik również ładnie, czysto, schludnie. Klapa tak samo, od dołu wygląda dobrze. Zajrzyjmy jeszcze pod maseczkę.
Tu jest również zachowany porządek. Lampy są fabrycznie oryginalne. Nie widać, żeby ten samochód miał jakiekolwiek wypadki. My oczywiście przed zakupem, bo kupujemy samochody za swoje pieniążki, więc też musimy te samochody przed zakupem sprawdzać i też tak zrobiliśmy. Jedyne, co nam tutaj wyszło na mierniku grubości lakieru, bo też go sprawdziliśmy właśnie w taki sposób, to, to jest to, że był naprawiany ten tutaj błotnik na rancie, więc tu delikatnie na narożniku była jakaś tam mikroszkoda, ale to nic istotnego, błotnik dało się naprawić, więc nie była to żadna poważna e, usterka czy, czy, czy jakikolwiek tam wypadek, tak, drobne uszkodzenie. E, poza tym lakier jest e, fabryczny, więc tutaj nic więcej uszkadzane w tym samochodzie nie było. I tak jak wspomniałem, samochodzik jeździ dobrze, prawidłowo, klimatyzacja, całe wyposażenie działa, żadne błędy się nie świecą, opłaty aktualne, auto gotowe do jazdy, e, więc zapraszamy do zakupu. Chcemy za niego trzydzieści tysięcy złotych. Caroland, Autohandel, zapraszamy. Do widzenia.